Czy jest pan zadowolony z tego, że euro odbywa się w Polsce?
No tak.
Dlaczego?
Ha, dlaczego? No, dzięki euro no, się poprawiło, znaczy infrastruktura, te drogi trochę tam w miastach tych, no tu w Lubartowie to oczywiście, że nie, ale w tych większych miastach to zyskają na tym.
Początkowo to byłem bardzo zadowolony, ale teraz też troszkę to zadowolenie tak spada.
Dlaczego?
Z tej afery. No bo wie pani, każą ludziom pracować, a nie płacą. No to znaczy, że wszystko można, prawda? Robi się z Polski Białoruś.
Zadowolona, bardzo.
Dlaczego?
No, dlatego, że lubię, wie pani, sport. Sama kiedyś grałam w szkole w piłkę, biegi, no, skoki wzwyż, wie pani, teraz już mam pięćdziesiąt parę lat, wie pani, ale bardzo kocham, bo nawet dzisiaj będę oglądać Rosja, Polska. Czekam na ten mecz. Na razie, wie pani, robię zakupy i później mąż przyjedzie z pracy, będziemy oglądać. Codziennie oglądam mecze, trochę czasu stracam, no ale jestem zadowolona.
Chciałam zapytać, czy jest pani zadowolona z tego, że euro, Mistrzostwa Euro odbywają się w Polsce?
Że się odbywają? No czego nie? Pewnie, że tak.
Dlaczego?
Przecież, przecież to jest każdy zadowolony, a jeszcze żeby wygrali nasi.
Wie pani co, ja się sportem nie bardzo interesuję, ale mi to nie przeszkadza. <laughs> Oczywiście jestem za Polakami.
No to ma różne swoje wymiary i tak i nie. Raz, że coś się, cokolwiek się dzieje, no a drugi raz nie wiem, czy w obecnym czasie, tym kryzysowym, tak by było nas stać na takie organizowanie takiego czegoś, gdyby nie dofinansowanie, wiadomo skąd, z zagranicy, nie?
Raczej tak.
Dlaczego?
No ja wiem, zawsze to jest euro, nie? <laughs>
Pewnie, że się cieszymy.
Dlaczego?
Tak. Bo tak promuje nasz kraj, jakoś tak mm, pokazuje walory naszego kraju.
I może się nasza kadra może wybije.
O, dokładnie.
Czy cieszy się pan z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Dlaczego? No tak, oczywiście.
Dlaczego?
Przynajmniej troszeczkę rozwoju mamy. I stadiony w ogóle i tak dalej, i tak dalej. No wie pani, jak to jest.
Czy jest pani zadowolona z tego powodu, że euro odbywa się w Polsce?
Bardzo jestem zadowolona.
Dlaczego?
No proszę pani, Polska zyskała. I w świecie, i w ogóle zyskaliśmy a propos y, autostrad, stadionów. No bardzo dużo Polska zyskała.
Jak najbardziej, pewnie, że tak.
Dlaczego?
No promuje nasz kraj. Świetna impreza, ludzie się bawią. Oby więcej takich imprez, ale mi się zdaje, że chyba już dalej nie będzie w Polsce. Ale bardzo się cieszę, że tak jest. Z synem cieszymy się we dwóch. Dzisiaj przyjdziemy, będziemy świętować mecz, będziemy oglądać w centrum. Także zapraszamy wszystkich lubartowiaków.
Jak najbardziej. Mamy nowe, piękne stadiony.
Coś się dzieje w Polsce. Mamy kochanych kibiców, którzy naprawdę tak się starają, widać po, po, po meczach, po, po ubiorach, po flagach, na ulicach. No, zobaczymy jak dalej.
Oczywiście, że jestem bardzo zadowolony.
Dlaczego?
Dlatego, że podnosi nasz prestiż narodowy. Pokażemy, co się w Polsce dzieje, jak się zmieniło, a w ogóle jak wygramy, to będzie super.
Yy, no w Polsce tak generalnie, ale z drużyny nie, jak najbardziej. W Polsce tak, no może jakieś korzyści, przynajmniej drogi. Jakieś dworce, drogi. Ale drużyna to fatalnie, fatalnie.
Tak.
Dlaczego?
No dlatego, że mecze oglądam. I ciekawi mnie cokolwiek sport.
Tak.
Dlaczego?
Mm, dlaczego? Nie wiem sama dlaczego, ale chyba zadowolona. No. Większe jakieś nagłośnienie tego wszystkiego.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Oczywiście. Jest, będziemy znani na całym świecie, Polska. Także jestem bardzo zadowolona.
I to bardzo.
Dlaczego?
No w końcu u nas nie. Trzeba się zaprezentować przed krajem.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Tak.
Dlaczego?
Jest to promocja naszego kraju.
Tak.
Dlaczego?
No to dla Polski dobrze. Ludzie przyjeżdżają, odwiedzają.
Bardzo.
Dlaczego?
Dlatego, że jestem Polakiem. I powstało trochę stadionów eleganckich w kraju, które są jedne z najładniejszych obecnie w Europie. No i mamy w miarę niezłą drużynę i, i turyści nas odwiedzają, widzą nasz kraj, nasz piękny kraj.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Tak.
Dlaczego?
Uważam, że to jest dobra promocja dla Polski. Niekoniecznie dla Lubartowa, ale i dla Lubelszczyzny.
Tak.
Dlaczego?
Tak. No bo dużo narodów przyjeżdża do nas, dużo ludzi. Jakieś tam korzyści z tego Polska czerpie i tyle.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Na pewno. Dlaczego? No jesteśmy po prostu podbudowani <laughs> przez to samo. Czujemy się Polakami, naprawdę Polakami.
Czy jest Pani zadowolona z tego, że euro odbywa się w Polsce?
Ja tego nie oglądam, to bez odpowiedzi.
Dlaczego jestem?
Dlaczego?
Dlaczego? Bo coś się dzieje.
W zasadzie to cały kraj się cieszy. To ja powinienem też. Ale ja mam, dochodzę osiemnaście, osiemdziesiąt lat, to już tak tym sportem się mało interesuję. Ale tak to Polska zasłużyła na to, żeby zorganizować to dobrze.
Tak, oczywiście, bardzo.
Dlaczego?
Super, bo jest to szansa dla naszego kraju. To są pieniądze, to jest reklama, myślę, że to jest świetny pomysł.
Oczywiście, zawsze to jakieś można sobie obejrzeć, prawda, w telewizji.
Przyjeżdżają do nas nowi e, cudzoziemcy, obcokrajowcy, z którymi można nawiązać kontakty. Jak najbardziej tak.
Oczywiście, że tak.
Że tak.
Dlaczego?
No bo...
No bo w końcu Polska czymś słynie.
Właśnie, jest co robić. Mecz oglądać, wypić piwo.
Ależ oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Bo to jest promocja naszego kraju.